No, mój dom wygląda tak. Znaczy to nie jest dom, ja wynajmuję tutaj pokój. Jest okratowany, jest pokój do wynajęcia, są takie wielkie kraty. Dla bezpieczeństwa, tu nikt nie łazi. Później pokażę wam. No i obejście, jakie obejście takie jest. Można sobie zaparkować komarki. Tutaj sobie można zaparkować samochody, jak ktoś chce. Tu wchodzimy do drzwi głównych i pędzimy do góry. Wszędzie są kafelki, płytki. Nie ma wykładzin. Nie ma wykładzin. Wszędzie są takie kafle. To jest dosyć obszerne. To jest taka sofa. Można sobie posiedzieć, odpocząć. Wentylator. Tu jest łazienka. Dla niektórych, a to nic nie widać. Ładny syf, nie? Każdy to są pokoje w koło. Wchodzimy do pokoju. Standardowo klimatyzator. Ja mam ustawiony na 24 stopnie. Pokoik wygląda tak. Jak dla jednej osoby. Spanie też na jedną osobę. Poduszki ci dają. Jest wysoki, tam jest klimatyzator. Są kartony, bo się będę przeprowadzał niedługo. Znalazłem inny pokój, większy, bardziej ustawny i z kuchenką obok. No i kible wyglądają tak. Tu masz boiler z gorącą wodą, chociaż nigdy się jej nie używa. Mój zlew. <laughs> Mój zlew, zgarniaczka do wody, bo tutaj jak się kąpiesz, to woda leje się wszędzie, nie? Kible oczywiście są razem z prysznicami. Myjka. Myjka do kibla. Działa. I tu jest jeszcze takie specjalne coś.
O, tu się można podmywać. Bo oni raczej papieru toaletowego nie używają, tak jak ja, tylko używają tylko wody i mydła. No i widok z mojego pokoju. Cisza, spokój. Taki przybytek kosztuje jakieś 250 dolarów na miesiąc z wliczonym air conditionem, czyli klimatyzacja jest wliczona, prąd jest wliczony, woda jest wliczona, nie? No. I to by było na tyle. To by było na tyle z tego pięknego pokoiku. Do zobaczenia. Nagram coś jeszcze.